Za ciężkie trudy i los nasz, dziś każdy w to wierzy. Czy dzień, czy noc, dla nas jednaki czas. Święta Barbaro, wspieraj nas w ten trudny czas. Czy dzień, czy noc, dla nas jednaki czas. Święta Barbaro, wspieraj nas w ten trudny czas. Kto na dół zjeżdża codziennie i węgiel fedruje, zagrożeń go otacza moc, on strachu nie czuje. Czy dzień, czy noc, dla nas jednaki czas. Święta Barbaro, wspieraj nas w ten trudny czas. Czy dzień, czy noc, dla nas jednaki czas. Święta Barbaro, wspieraj nas w ten trudny czas. Dziękuję. Zagórowski musi odejść! Zagórowski musi odejść! Zagórowski musi odejść!
Koledzy, tam jest jeden gość taki przy policji stoi. Zostawcie go w spokoju! Zostawcie go w spokoju! Jego życie bije! Zostawcie go, bo on będzie prowokował! On będzie teraz pokazywał i zaraz będą pokazywać, bo on was zdenerwuje. Zostawcie go! Odsuńcie się od niego! Niech się wykrzyczy! Niech się wykrzyczy! Macha rękoma, krzyczy sam do siebie! Zostawcie go, odwróćcie się od niego! Niech krzyczy do tych policjantów!
Gestapo! To mnie pozamykane, kurwa, no musisz gdzieś zaparkować i przejść tu, no coś ty myślał. Gestapo! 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 Głupie chuje!
Raz, raz, raz. Panowie policjanci! Panowie policjanci, czy jest to potrzeba? Czy chcecie doprowadzić do grudnia? Zapamiętajcie się! Kto tutaj prowokuje? Kto tutaj atakuje? Panowie policjanci!